Dzień dobry, witam moich wszystkich zacnych słuchaczy. Dzisiaj takie pytanie było, czy Bóg jest Bogiem sprawiedliwym? Nasz Bóg jest, czy jest sprawiedliwy? Dzisiaj jest czytanie Ewangelii na temat talentów, że było sobie trzech facetów i możnowładca dał jednemu 5 talentów, drugiemu 2, a trzeciemu 1. Według ich możliwości i inteligencji weźmy. I wyjechał sobie możnowładca, potem przyjechał. No i się okazało, że ten, który miał 5 talentów, zrobił jeszcze 5, Maciej miał 10, ten sobie 2, jeszcze 2, 4, a ten jeden, który dostał 1, to wziął i zakopał i nie pomnożył. No i możnowładca mówi, ty sługo gnuśny, byle jaki, dałem ci jeden talent, żebyś coś pomnożył. A on mówi, bałem się, żeby nie stracić, to wziąłem, zakopałem, no i oddaję ci ten jeden talent. A główny właściciel mówi tak, sługo gnuśny, nic nie zarobiłeś. <laughs> To kazał odebrać jemu ten jeden talent i dać temu, który miał już 10 talentów. Czyli tak, wziął temu, co miał prawie nic i dał temu, co miał bardzo dużo. Nie temu, co miał 2 czy 4 potem. Czy to jest sprawiedliwe? <laughs> Czy to jest sprawiedliwe? Czy Bóg dobrze, bo to do Boga dotyczy, Bóg pochwalił pierwszego i drugiego. Natomiast tego trzeciego mówi, sługa nieużyteczny jesteś, wyrzucam cię z mojego królestwa, idź precz, będzie tam płacz i zgrzytanie zębów. Chodzi o to, że ten trzeci facet nie stracił. On dalej miał to, co dostał, tylko nie pomnożył. I to dotyczy każdego z nas. Każdy z nas dostaje jakieś talenty i my koniecznie musimy je pomnożyć. I jeśli my nie pomnożymy naszych talentów w ciągu tego życia, każdy dostał inne talenty. No to jest niedobrze, <laughs> delikatnie rzecz ujmując. Nie wystarczy zachować ten talent przez całe swoje życie. Trzeba go pomnożyć. Czyli ten, kto stracił ten talent, to już w ogóle zima totalna. Tego w ogóle nie ma w rozmowie. Że gość dostał i stracił. <laughs> To już w ogóle tragedia. Gość dostał i miał to, co dostał. Tylko że nie pomnożył. I to już jest tragedia.
No więc, jakby to powiedzieć, <laughs> trzeba uważać, popatrzeć na nasze talenty, któreśmy otrzymali i policzyć sobie, czy myśmy je rozmnożyli. Bo powiedziane jest tak, że ten, kto ma dużo, będzie miał jeszcze więcej, a ten, komu się wydaje, że ma, to wezmą mu to, co ma i nie będzie miał nic. No. Jakby to powiedzieć, jak ktoś chce wejść do Królestwa Niebieskiego, raju, czyli miejsca ogromnej radości na całą wieczność, to warto się tutaj w tym życiu postarać. Tak poważnie się postarać. Ja się staram i nie wiem, jak mi wychodzi. <laughs> Rozmawiam z Panem Bogiem, Panie Boże, no jak to u mnie? <laughs> Udało się coś pomnożyć. No i Bóg mówi, słuchaj, na TikToku to zupełnie nieźle ci idzie. <laughs> Masz milion polubień, to jest okej. Rozmnożyłeś. Na YouTubie jesteś niecały miesiąc i tam też masz tych subskrybentów z 1500. Idzie ci jak. Słabo, ale idzie. No i tak to się bawimy. Rozmawiam z Panem Bogiem. Jestem przekonany, że rozbawiam Pana Boga wielokrotnie. Boże, dopomóż. Zmiłuj się nad nami, weź na swoją opiekę. I się zawsze dzieje Twoja święta wola. Boże, dziękuję Ci za ogrom otrzymanych łask i ogrom Twojego błogosławieństwa. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych. Wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.